Ile wytrzymuje oryginalny amortyzator w BMW? W tym przypadku E46 Cabrio 161 tysięcy. No jak widać, koniec jego był bliski. O dziwo łożysko pewnie, a może było zmieniane, chociaż chyba nie. Łożysko w fajnym stanie. Łożysko kupiłem Febi Bilstein. No z amortyzatorami to zaszalałem i kupiłem chyba najdroższe co jest, czyli Bilsteina i do tego Eibach Pro Kit obniżający auto gdzieś o 3 cm, a tył obniża o 2 chyba. Także zapowiada się ciekawie. W każdym razie 160 tysięcy wytrzymał od 2006 roku amortyzator, z czego kilkadziesiąt tysięcy po Polsce.